Wiecie co, ogólnie wam powiem, że ta modyfikacja rozbudza we mnie ogień, nie? World Ablaze jest modyfikacją do Hearts of Iron, którą pokochałem i nie potrafię grać w Hoja bez tego moda. Naprawdę. Na karcie społeczności zadecydowaliście, że chcielibyście zobaczyć bohaterską defensywę Francji i może uda nam się na tym tryhardowym modziku zatrzymać jakoś Francję. No, zobaczymy. Ja sądzę, że będzie upadek, ale się przekonamy. I proszę teraz bez trolla, nie przewijaj filmu. Napisz mi w komentarzu, czy sądzisz, że wygram, czy przegram, nie znając wyniku tej sytuacji, ok? Zobaczymy, czy we mnie wierzycie, czy we mnie nie wierzycie, widzowie. No i oczywiście następny odcinek ma być z Soviet Union, tak? Wielka Wojna Ojczyźniana, tym razem na tryhardzie, moi drodzy. Będzie totalny tryhardzik. No i dajcie znać, jaki następny kraj byście zobaczyli. No cóż, spróbujmy, moi drodzy, zawalczyć tą Francją i zatrzymać chore ambicje wąsatego diabła. A wam tylko przypomnę, moi drodzy, podczas wybierania badań, że jeżeli chcielibyście więcej ogólnie odcinków z Hoja, więcej odcinków z tej modyfikacji, żebyście zostawili lajka. No i co, bierzemy się za grę. Oj, oj, oj. Powiem tak, francuskie linie produkcyjne nie wyglądają zbyt dobrze. Boże, robią się jakieś statki, jakbyśmy mieli potęgą morską zostać. No chyba nie w tym stuleciu, Francjo. Podoba mi się w badaniach to, że jest tutaj rozwiązłe drzewko czołgów. Tu są czołgi super ciężkie, tu są czołgi średnie. I moi drodzy, my zrobimy czołgi średnie, czyli Renault D2, i postaramy się troszkę ich chociaż wyprodukować, ale główny nacisk, moi kochani, w tej modyfikacji, moi kochani, Boże, jak ja wam słodzę, główny nacisk trzeba kłaść na karabiny ciężkie, bo to one będą napędzały, moi drodzy, praktycznie moją armię. I rozpoczniemy budowami przemysłu takimi. Zbudujemy sobie 3 cywilki tylko. I resztę będziemy budować fabryki wojskowe już w głębi na południu Francji. Postaramy się tutaj jakkolwiek ustać, że tak powiem. W sumie takie pytanie z czystej ciekawości. Chcielibyście, żebym podszedł tak bardziej lorowo do tej wielkiej wojny ojczyźnianej, którą będę grał na przykład na Związku Radzieckim? Wiecie, o co chodzi, żeby się wczuć, że Sowieci, że Niemcy jadą, Barbarossa, zaskoczenie, wiecie, palenie ziemi, wycofywanie się, tego typu sprawy, czy bardziej po prostu podejść, nie wiem, na tryhardzie i starać się unicestwić Niemcy jak najszybciej? Możecie mi też dać znać, to będę wiedział przynajmniej, co nagrywać, nie? Ależ pięknie wygląda ten francuski przemysł, moi drodzy, nie? Oczywiście strajki mamy w kraju i pięknie to wygląda. Dobra, tutaj sobie, moi drodzy, przetestuję, bo postanowiłem pozwolić tutaj na volunteersów, nie? I tracę przez to stabilność, ale mogę dzięki temu, że mam War Support, zacząć robić Begin Rearmament i mogę sobie zacząć robić wreszcie cele jakieś militarne i spróbuję właśnie z tego skorzystać i postawimy tutaj raczej na fokus defensywny, bo my musimy zatrzymać Niemcy jak najdłużej u siebie, żeby jak najwięcej straciły, tak? No i reforma armii będzie dopiero później dostępna, no ale pójdziemy tutaj w obronę.
I postaramy się zrobić pistolety tańsze, artylerię i tego typu rzeczy, czołgi, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? O, wspaniale, Niemcy zrobiły Anschluss Austrii, więc teraz możemy szybko skoczyć tutaj, moi drodzy, na Revive Foreign Policy i możemy zacząć powoli tutaj odblokowywać Buy Time, no i Strength Government. Musimy to zrobić jak najszybciej, bo to po 365 dniach to mam nadzieję na wojnę się wyrobimy i będą defensywne strategie robione. Teraz, moi drodzy, sobie zmienię template dywizji i spróbujemy zrobić prawdziwych tutaj twardzieli. Próbujemy zrobić, moi drodzy, tego typu piechotę. Postaram się, żeby to była armia, która będzie w stanie ich powstrzymać. Tutaj Air Attack bardzo dobrze. Anti-air jeszcze bym poprosił. Dodatkowy anti-tank. To będzie nasza główna dywizja. Świetnie, z tego co widzę, to Brytania zaakceptowała naszą prośbę, żeby do nich dołączyć. No ja tutaj więcej nic ciekawego do roboty nie mam, jak możecie zobaczyć. Muszę po prostu czekać teraz na wojenkę. No i na razie nasza armia wygląda mega słabo. Wiecie co doszedłem? Może to będzie głupia decyzja, nie? Ale doszedłem do wniosku, że bawienie się w siły pancerne zmarnowały mi tylko bardzo dużo czasu, bo zrobiłem 300 medów, to mi się kompletnie nie opłaca. Dostałem dwa razy więcej fabryk, więc mógłbym zrobić teraz teoretycznie, można powiedzieć, dwa razy więcej dywizji. Więc to był głupi błąd, że się bawiłem w to w ogóle. I pamiętajcie, że na eneba.com 3% taniej. Boże, nareszcie Strength Government upadło. Defensive Strategies, moi drodzy, może na styk się wyrobimy, nie? Może na styk się wyrobimy po prostu. Może. Bo jak zrobimy ten cel, to później robimy, moi drodzy, reformę armii i będziemy po prostu świrami, nie? No i powiem tak, totalnie z niczym się nie wyrobiłem. Niemcy będą atakowali, nie mam czołgów, nie mam mocnej piechoty. No piechotę może mam mocną. 25 piercing, no przekonamy się, czy jest aż taka mocna, jaka powinna być. Zobaczymy. Właśnie, Niemcy wypowiadają wojnę Polsce, oczywiście wzywamy wezwanie. O, moi drodzy, to jest wielka chwila prawdy. Oczywiście Maginot będzie tutaj cały czas broniony, to nie powinno nic w ogóle zrobić. Więc jeszcze trochę czasu mamy, trochę czasu się jeszcze utrzymamy. O Jezus, współczuję Polski. Sadgę dla Polski, naprawdę, moi drodzy. Press F dla Polski w komentarzach. Tutaj zjeżdżam bardzo mocno ze stabilnością, bo jak widzicie, robię te wszystkie polityczne rzeczy, bo wiecie, czego nie doczytałem, to mi zepsuło całą kampanię, że żeby to zrobić, muszę mieć 90% poparcia mojej partii, a mam aktualnie 86,50. Jest tragedia, bo staram się tutaj zbierać siłę, nawet nie robię celi, byleby robić jakieś rajdy antydemokratyczne, non-aligned, proszę bardzo. I fakt, że mi leci stabilność na łeb na szyję, no ale ona później się powinna podnieść, nie? Ta stabilność, więc idziemy tutaj z tym maksymalnie wszystkim i staramy się uzyskać 90% poparcia demokracji. Jest! Boże, 90%, moi drodzy. Mamy to. Robimy United Government. Wszyscy się jednoczymy przeciwko wąsaczowi teraz i postawimy na swoim, nie? Postawimy na swoim. Tutaj jest już druga linia obrony, no bo wiadomo, jak francuskie wojsko może zareagować na ofensywę Niemców. Wycofaniem się, więc... O, za niedługo będzie, moi drodzy, atak, więc lepiej zdobyć organizację. Tutaj druga linia stoi. Ja masowo produkuję jednostki. Masowo. French Infantry Division. Te dywizje muszą zatrzymać wąsatego. Boże, zrobił się cel Unified Government i możemy zrobić fortecę paryską, zreformować nasz przemysł, albo to olać i zrobić Army Reform. No to oczywiście, że to robię. No to się zaczyna. Niemiecka inwazja, moi drodzy, na Norwegię. Prawdopodobnie Norwedzy za niedługo będą już płakać, bo zostaną zaorani totalnie. Ja tylko staram się tutaj Topić jakieś konwoiki malutkie, żeby odcinać Niemców od zaopatrzenia. Niemcy też mają potężne armię. O, oj, oj, Niemcy! Oj, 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 <laughs> ale macie, ale oni mają wojsko. Dobra, panowie, stójcie i łapcie organizację, bo coś czuję, że będzie ciężko, nie? O, Niemcy już wylądowali. Ty, jak szybko. Moi drodzy, nowa taktyka francuska. Olewamy przemysł, już trudno, i zaczynamy budować bunkry. To jest ten czas, to jest ta moc. Robimy sobie cele na zasadzie fortecy paryskiej i tak dalej. No i powiem wam szczerze, że z boku to wygląda naprawdę perfekcyjnie po prostu. O właśnie. O, to perfekcyjnie wygląda. Nie wiem, czy wy to widzicie. Mam nadzieję, że Belgia tutaj dołączy do nas, tak? Dołączyli, super. Dobra, spróbujemy chociaż jakoś spowolnić niemieckich najeźdźców, przepraszam bardzo. Okej, Niemcy mnie atakują w lesie, uwaga. Mamy bardzo mocną defensywę, bardzo mocny hard attack i soft attack około 500, ale Niemcy też nie są słabi, nie? Oj, Deutsche też nie są słabe. Moi drodzy, Niemcy wbijają się przez Belgię. Mam tylko taką cichą nadzieję, że uda nam się ich jakkolwiek tutaj powoli chociaż zatrzymać, bo ja tutaj bardziej się przygotowywuję na defensywę francuską. O, tutaj w lesie się wybroniliśmy nawet. To trzeba troszeczkę wesprzeć panów. Najgorsze jest tutaj to, że tutaj tak bardzo powoli rośnie organizacja i to jest trochę smutne. Widzę, że tutaj niestety dywizje amerykańskie, przepraszam, nie, nawet nie amerykańskie nie padają. Widzę, że moje dywizje mogą spenetrować niemieckie czołgi, więc naprawdę jestem tutaj naprawdę dobrej myśli, nie? Tutaj nasze dywizje tylko i wyłącznie muszą spowolnić pochód wojsk niemieckich, nie? Tylko i wyłącznie spowolnienie, ale widzę, że tutaj się mocno wycofujemy. Dobra, Niemcy ruszyły. Spróbujemy tutaj wesprzeć. Ty, nasze francuskie dywizje też mogą prowadzić ofensywę. Niespotykana sytuacja podczas kampanii francuskiej. Niemcy napotykają dywizje francuskie, które ruszają do przodu, nie? 5000 support equipmentu mi brakuje. Kogo to obchodzi, jak Francja może upaść? Moi drodzy, 41 rok, czerwiec. Najlepsza okazja dla Niemców, aby mnie atakować. O, pierwsza bitwa o prowincję francuską. Mają problemy, bo forty. Mam jakieś lotnictwo we Francji w ogóle. Wow. Postaramy się ich przytrzymać. O, Francuzi Francuzi. Chciałbym. Widzę, że przełamali pierwszą linię umocnień moich. Nie ma co kontratakować, my musimy tylko spowalniać, powoli po prostu podchodzić do tematu i starać się załapać organizację. Włochy dołączyły do wojny, ale to się nie skończy niczym, no bo to raczej wiemy, jaki będzie finał dla Włoch. Niemcy idą powoli, bardzo lorowo i krok po kroku atakują. Mamy bardzo dobre statystyki, ale niestety Niemcy mają lepsze, no. No i tak jak sądziłem, północ upada, my tutaj staramy się trzymać. Bombowce chociaż starają się walczyć, ale podominujmy sobie w powietrzu. Tych dywizji znowu nie mogę wystawić jeszcze. Tutaj oni już atakują, ale oni powinni mieć bardzo duże problemy przez lasy atakować i tego typu rzeczy. Tu powinniśmy być ich w stanie jakkolwiek zatrzymać, nie? Oj, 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 Calais upada, moi drodzy. Tutaj na szczęście są moje dywizje już za linią frontu. Tutaj pan oczywiście też stoi cały czas okopany. Miejmy nadzieję, że sobie poradzi już. Niemcy ruszyły przez rzekę. Ty, jak to jest możliwe, że oni mnie będą robili przez rzekę? Przecież tutaj przez rzekę powinienem mieć takiego defa, że to się w pale nie mieści, nie? Dobra, Niemcy ruszyły na całym froncie, nie? Caluśki front ruszył niemiecki. No i powiem tak, na razie stoimy twardo, nic nas nie rusza.
Włosi chcieliby zaatakować, ale się wstydzą. Tutaj Anglicy, ja trzymam za Anglików kciuki, nie? Naprawdę, trzymam za nich totalnie kciuki. Dopóki Niemcy nie uderzą, to mamy ich zakopanych we Francji. Na razie się udaje. Mam tylko nadzieję, że Niemcy zostaną zatrzymane, moi drodzy, bo powiem wam tak, w tym modzie Francja i Polska są stworzone tylko i wyłącznie po to, żeby upaść, tak? O Jezus, ty! Ja już taka podnieta, a tu chłopie, z tego co widzę, to Deutsche atakują i powiem wam, że Deutsche mają naprawdę tutaj, oczywiście last standing, Deutsche mają tutaj ogromne szanse, żeby nas wyłączyć z bitwy zaraz, nie? Tu mają największe Deutsche, ale my się staramy, bo tu są lasy, oni powinni mieć problemy w lesie. Night. Dobra, tu, oj, tu może być ciężko w tej prowincji. Picardie może być bardzo ciężko. Chociaż moje dywizje mają pełną organizację tutaj. Nie, no powinniśmy dać radę. Jedna dywizja piechoty zostaje przeorganizowana. Oj, oj, oj. Niemcy ruszają na całym froncie, moi drodzy. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Straty w wojnie, bo się pewnie będziecie pytać. Niemcy stracili we Francji 250 tysięcy, my straciliśmy 100 tysięcy. Wszystko jest okej. Choćbym miał zadłużyć ten kraj. Ty, Niemcy no organization. Poczekaj, jakbym Francja rusza z ofensywą? Znak zapytania? Wow! Jedziemy! Aj, taki fajny bonus był przez chwilę. A tu widzę dupa. Nie, dobra, Francja, nie forsujmy się. Okopanie tego typu, wiecie o co chodzi, trzeba się bronić. Powiem wam, że zatrzymamy ich! Francuski mur, moi drodzy. Francuski mur nie do przebycia. Dobra, na razie z tego co widzę jest okej. Ty, nie ma opcji, żeby mnie Niemcy tutaj porobili, nie? Tak mi się wydaje, że nie ma takiej siły, aby Niemcy zdobyły Paryż i żebym to przegrał. Wydaje mi się, że jestem szefem i że się wybronię, nie? Kurde, już się nie mogę doczekać wielkiej wojny ojczyźnianej, widzowie, nie? No i Niemcy mnie atakują cały czas. S, S, S. Totalna dominacja na polu bitwy, a ja się tak bałem. No sami możecie zobaczyć tutaj na froncie, że jest no cholernie nieciekawie. Tutaj to już w ogóle, ty, przez chwilę to mnie nawet mieli na mnie zielony dymek, ale ty, mam nadzieję, że się przeorganizujecie. Rumunia dołączyła do osi. Raczej to im nic nie da. Ale świetnie, brawo! Udało nam się zatrzymać Niemców, moi drodzy, przed Paryżem, na przedpolach. Zobaczcie, jak ich mocno tutaj utrzymujemy, nie? Nie no, panowie, świetnie to wygląda. Mamy defensywę potężną, francuskie wojsko zrobiło to, co do niego należało podczas drugiej WŚ-ki. Niemcy atakują Maginota! Nie no, gościu, tu jest taki entrenchment, że oni mogą się zestrać po prostu. O Jezu, jakie minusy mają Niemcy. Dobra, ty, Niemcom psycha siadła. Czajcie to? Niemcom psycha siadła. Załamałem Niemcy psychicznie. Chłopy Maginota atakują swoimi czołgami i piechotą. Śmiechu warte. Dobra, niech atakują, świetnie. Palą equipment, palą wszystko. Tutaj są bunty, w Polsce są bunty. Polacy się buntują, bardzo dobrze, Polsko. Ameryka chce jednostki. Dobra, zapraszam bardzo serdecznie wszystkich. Ty, Norwegia skapitulowała. Ty, a co jak trzon niemieckiej armii był właśnie w Norwegii? I teraz tu przyjdą i mnie zmiotą z powierzchni ziemi? Słuchajcie, pokuszę się o stwierdzenie, że te 15 dywizji przed Paryżem może wycofać się do Marsylii. Te 15 dywizji pod generałem Alphonse Juin, jakkolwiek się to wymawia, przepraszam, jeżeli kogoś po prostu skarciłem tym, co powiedziałem, moim francuskim. Nigdy nie uczyłem się francuskiego, jestem komuchem. <laughs> Wysyłamy je do Afryki tylko i wyłącznie dlatego, żeby pomóc Anglikom w ofensywie, moi drodzy, na Włochy. Zniszczymy Włochy w Afryce i wtedy Anglicy będą całą swoją, wiecie, o, mamy dominację w powietrzu. Boże, jestem kretynem.
Dlaczego ja nie wysłałem tutaj jednostek do Afryki? Nie, no jestem kretynem. No jestem debilem, nie? Przepraszam widzowie, że musicie to oglądać. Dobra, na razie nic się nie zmienia na froncie, jesteśmy dobrze ustawieni. Paryż jest broniony. Ja tutaj poustawiałem, widzicie, dywizję mniej więcej na kratkach, tutaj widzicie z lasem, nie? Tutaj są lasy i tutaj też się chce bronić w tych lasach. Tu są jakieś dywizje odwodowe. Tu na Maginocie chłopaki stoją. Moje dywizje tutaj przyjechały. Ty, Boże, wiecie, że Anglicy tutaj muszą wejść po prostu? Spróbujemy ich przeciąć w ten sposób. Okej. Ty, Boże, jak mi się uda wejść na puste Bengazi. Ty, no nie gadaj. Czy ja właśnie ruszyłem całą angielską ofensywę w Afryce? Naukowcy mnie nienawidzą. Jest, nasza dywizja piechoty powinna z tą górską wygrać. Nawet bardzo możliwe jest to, że zacznę teraz budować, moi drodzy, fabryki wojskowe z powrotem i prawdopodobnie zaczniemy produkować czołgi średnie z powrotem. Będziemy w przyszłości ruszać z ofensywą, jak się tutaj fabryczek napełni dużo, bo Niemcy we Francji zatrzymane. Te dywizje poszły do wora właśnie. Ty, o Jezus! Ja się tu nie patrzę, nawet nie widziałem, jakby mi front przesunęli, nie? Chłopie! Ty, widzę, że Niemcy już potraciły equipment, to już nie ta moc. Jugosławia dołączyła do mnie, do sojuszu, świetnie. Kurde. I teraz Niemcy oddelegowywują dywizję z frontu francuskiego tam. Moi drodzy, ja nie wiem, czy to nie jest szansa na ofensywę, ale jest zima. Czekamy, moi drodzy, do lata. W zimę nie będziemy atakować. W zimę tylko w Afryce atakujemy. Gdyby spróbować tak ruszyć? Proszę, spróbuj, może byśmy coś tutaj ugrali. Oj, oj, ale Niemcy też mają dobrą obronę. Dobra, to jeszcze nie są wyczerpane Niemcy. Dobra, trzeba się opanować, bo za bardzo mnie poniosło, przepraszam. Już wracamy do defensywy. Zobacz na to, chłopiec. Prepare offensive. Teraz dostaję minus 70% planning speedu i zobaczysz, co mi się potem odblokuje zaraz. Nie wiem, jakim cudem, wojna w Afryce wygrana. Tereny wróciły do mnie. Trzeba ich po prostu tutaj podobijać, z tego co widzę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. 41 rok, moi drodzy. Francuzi dalej stoją, twardo. Nie boją się niczego. Pięknie rozwinięta obrona, bunkry wybudowane. No powiem tak, no. Niemcy nam tu raczej nic już nie zrobią. No i tak to aktualnie, moi drodzy, wygląda. Front został całkowicie zamarznięty. Niemcy nie mają żadnych szans, żeby nas po prostu przebić. Od czasu do czasu jednostki bułgarskie nas atakują. Cały czas czekam, aż po prostu rozpocznie się Barbarossa, albo aż Niemcy, albo aż, przepraszam, Sowieci wejdą w Niemców, bo to będzie ich koniec. Włochy kompletnie tutaj nic nie zrobiły. Ja na wszelki wypadek, wiecie jak to mówią? Przezorny zawsze ubezpieczony. Wysłałem 15 dywizji z Afryki na granicę z Hiszpanią. W razie gdyby coś się tu miało stać, wolę być przygotowany, nie? Bo jakby hiszpańskie wojsko mi weszło od tyłu i mnie skapitulowało, to oj, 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 byłbym trochę zmadowany. I zmieniamy wygląd mojej dywizji, moi drodzy. Lądują tutaj dwa razy piechota ciężka i jeszcze jeden antitank ląduje, aby podwiększyć nam chociaż troszeczkę piercing i tutaj breakthrough defensywy i tego typu rzeczy. Tak będzie wyglądała moja jednostka teraz. Chyba ostatni podryg... Boże, jeżeli jak ja dodałem tu... Ej, ty, ja nie mogę przebić tych czołgów. Ty, czajcie, że ja sobie zwiększyłem piercing w dywizjach i ja nie mogę przebić niemieckich czołgów teraz? Ciekawe. Niemiecka ofensywa robi kolejny podryg i tym razem prawdopodobnie z tej prowincji mogłaby mnie nawet wyrzucić.
No ale na szczęście mam tutaj wsparcie mojego wojska, bo powiem wam, że było blisko do przełamania. Kurde, jakbym tego nie zauważył, a chciałem iść do toalety, to powiem wam szczerze, byłby chyba tutaj upadeczek. Boże kochany, jak ja długo na to czekałem. Maleje wypowiedziały wojnę Dutch East Indies, tego typu i tak dalej, i tak dalej. Świetnie. Nie no, przepraszam, to nie Malaje wypowiedziały wojnę Dutch East Indies, tylko Japonia. <laughs> Więc Japończycy, moi drodzy, wciągnęli do wojny Stany Zjednoczone, które mi się wydaje w 99,9% zaraz zaczną męczyć Włochy, Afrykę, wszystkich dookoła i wreszcie się zacznie. No a Niemcy, co Niemcy, moi drodzy? Cały czas stoimy i oni cały czas te dwie prowincje atakują, więc sami możecie chyba sobie zdać sprawę, jak to wygląda. No nie ma nawet takiej opcji, żeby oni mnie tu przebili, nie? Jesteśmy już tak, utrzymujemy się tutaj, że no nie ma opcji. No i tak mniej więcej, jak widzicie, wygląda, moi drodzy, niemiecka ofensywa w zimie. Cały czas atakują tych samych, dosłownie te same, przepraszam, 5 prowincji. W kółko są atakowane. Ja już nawet nie patrzę, ponieważ moje dywizje no tutaj kręcą prawie 3000 defa i są naprawdę niezłymi bestiami, nie? Jak na tego moda, więc sami chyba rozumiecie, co się tu niedługo wydarzy. Czekamy na dojście USA, po prostu przypłynięcie do Europy i chyba tyle, no. Albo czekamy na niemiecką potyczkę, może jakimś cudem dojdzie do wojny ze Związkiem Radzieckim. Dobra, czas coś spróbować ruszyć w tej Francji, bo już mam dość, nie? Filipiny kapitulują, ja po prostu siedzę i patrzę, jak mnie niemieckie jednostki cały czas w kółko, wiecie, męczą, że tak powiem. Moje dywizje nie są słabe, to są mocne wojska, one powinny wypchać Niemców, no ale niestety ich nie wypchają i chyba musimy czekać na amerykańskie czołgi. Ja chyba widzę, że ta modyfikacja autentycznie jest jakoś historycznie postawiona, bo oni się będą ogromnie bronić tutaj. Niemcy mają po 800 defa, bardzo, bardzo słabo im idzie obrona tych prowincji. Ja właśnie nie wiem, czy ja na siebie właśnie wyroku nie wydałem. Bo jak oni by to zaatakowali teraz, no właśnie. Słuchajcie, bo to dosyć dziwnie wygląda. Ale dobra, Niemcy będą reinforsować cały czas w kółko jedną prowincję. Przysłali tu nawet dywizję, żeby mnie stąd wypchać z tej prowincji, ale nie powinni dać żadnej rady, nie? Ja ich tu jeszcze zablokuję atakiem. Kurde, no chciałem ruszyć do przodu, ale Niemcy nie pozwalają. Dobra, organizacja się ładuje, więc znowu musimy czekać. Amerykanie wysłają mi 12 dywizji, co ciekawe, jako korpus ekspedycyjny. I dostałem tutaj 12 dywizji amerykańskich, bardzo mocnych. Mógłbym rzucić ich do ofensywy, ale nie chcę. Bardzo bym chciał, żeby po prostu zwyciężyć, ale nie wiem jak, widzowie. Wiecie, że ja praktycznie zrobiłem już wszystko, ja już nie mam co badać. Zrobiłem praktycznie wszystkie doktryny. Zobacz, wszystko praktycznie jest wybadane. Już tutaj nic nie mogę badać, no mogę badać to, ale no po co? Praktycznie piechota ma wszystko wyszukane. Artylerię to badam overtime, że tu są, moi drodzy, projekty po 400 dni były, ja je zacząłem badać, żeby tylko zapełniać research sloty. I praktycznie tyle. Ruszyć się nie mogę z ofensywą, bo Niemcy zorganizowali na moich terenach prawdziwą fiestę entrenchmentową. Wojny z ZSRR jak nie było, tak nie ma, więc nie wiem, no. Ty, widzowie, coś się dzieje. Niemcy wysyłają dywizję na wschód. Coś się zaczyna dziać, coś się zaczyna dziać. Albo ZSRR, albo Grecja, albo po prostu coś się zaczyna robić. Liberate the home of Marx. A ja понимал, towarzyszy. Ruscy mają cel i robią, żeby wyzwolić, jakby to powiedzieć, dom Marksa. Tylko mam nadzieję, że nie braknie im jaj, żeby wypowiedzieć wojnę Niemcom.
Bo wtedy mógłbym ja ruszyć z ofensywą. Ty, możemy zacząć przygotowywać naszą ofensywę. Zobaczcie. Gather Intel, oczywiście. Prepare Long Operation, przygotuj linię suppliesów. Czekamy po 25 dni. Reich Komisariat, Kalet, Patriotic War, Patriotic War, Patriotic War. Boże, ale Niemcy mają wojnę defensywną teraz, moi drodzy. I to Związek Radziecki łamie pakt Ribbentrop-Mołotow. I patrzcie, jak Niemcy pędzą. Dajmy im się wycofać. Niech idą, niech idą, niech idą do tyłu. Jak najdalej od nas, tak? Jak najdalej od nas, jak najdalej na wschód. Ruscy, no jak wy nie zrobicie w period Berlin, dawaj, to ja już nie wiem, co mnie tutaj uratuje, nie? Ty, może jestem zbyt bardzo, bardzo podpalony, czekajcie. Tutaj widzę wojska ekspedycyjne przychodzą jakieś, rumuńskie. Co tu się dzieje? Czemu tutaj Niemcy? Powiem tak, jest was dwa razy więcej. Nawet mnie nie wkurzajcie, że nie poradzicie sobie z taką prowincją. Nie wygląda to zbyt dobrze, chociaż widzę, że chyba amerykańskie siły powietrzne tutaj przybyły. Dobrze, pirsujemy ten czołg? Ładnie. Towarzyszy. Mamy to. Świetnie, towarzyszu. Kolejne zwycięstwo ku chwale Wielkiej Francji. Dobra, Charleroi wraca do Belgii. Proszę tutaj o ofensywę blokującą. Proszę ich czymś zająć. Dziękuję. Ty, no nie mów. Andrzej. Kurde, te czołgi zbyt mocne są. Trzeba się przeorganizować. Ty, ale ruszyliśmy wreszcie z ofensywą. O, Niemcy dostają jobla. Bardzo fajnie. Spróbujmy. Spróbujmy się tu chociaż trochę zabawić. Chociaż trochę manpowera stracić. I chociaż o parę prowincji wypchnąć, moi drodzy, Niemców z naszego terytorium. Ty, amerykańskie dywizje zmechanizowane tutaj przybyły. America! Fuck yeah! Dobrze, moi drodzy. Upadek Leningradu. Nie, oni to jeszcze przegrywają. Dobra, Francuzi do broni i do kopania. Nie wierzę, że Ruscy przegrywają jeszcze Barbarossę, jak atakują od znienacka, od tyłu w 42. To jest niemożliwe. Dobrze, że moje dywizje zdobyły kawałek Belgii i kawałek jakichś terenów. Może tu teraz Amerykanie... Tak, Boże, zdobyłem Belgię i Amerykanie masowo jadą na front. No to jest niemożliwe, nie? To jest naprawdę nierealne. Wystarczyło zająć kawałek Belgii. Boże, jakbyśmy tutaj rypnęli jakąś armią. Jezu, jakby nam się udało tutaj pokonać Mansteina, ale chyba nam się nie uda, no. Sadgę, widzowie. Ty, jest! Jest, jest, jest! Dawaj, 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 dawaj! Francja jest! Vive la France! Mamy to! Mamy to, moi drodzy. Większość armii niemieckiej została okrążona, nie? No ja nie wierzę, że z taką pomocą Związek Radziecki sobie nie poradzi. Ja w to po prostu nie wierzę. Panowie, Bryzelda Bryzeldą, proszę tutaj wjechać. Już myślałem, że Niemcy robią kontrofensywę pod Lillę i mnie po prostu zniszczą, nie? Ale z tego, co widzę, to jest naprawdę dobrze. Panowie, Dunkierka całą mocą. Dunkierka pełna moc, moi drodzy. Mamy to. Jest! Dunkierka! Dunkierka pełna moc. Boże, ile dywizji niemieckich zostało tutaj okrążonych. Świetnie. Musimy je wszystkie teraz wyeliminować w tym okrążeniu, ale Calais jeszcze stoi. No ale oni tu powinni mieć attrition, jak jasny gwint. Mam jeszcze jakieś okręty podwodne, moi drodzy. Convoy raiding na Calais.
Nie pozwolimy im się wydostać i będziemy topić im zaopatrzenie tutaj, nie? Całkowicie. Nic tędy nie powinno przepłynąć. Panowie, zmasowany atak Francuzów na Calais. Niemcy bez szans. Francuska ofensywa unicestwiła właśnie armię niemiecką. Bohaterscy francuscy żołnierze, moi drodzy, unicestwili armię tutaj niemieckie. Świetnie. Ty, spróbujmy ruszyć. Może to mi da więcej, może stracę dużo manpowera na tej ofensywie, ale musimy próbować przechodzić dalej. Im więcej odbijemy terenów, tym więcej amerykańskich wojsk zacznie się pojawiać tutaj w Normandii, przepraszam, w Belgii czy w Holandii. Kolejne okrążenie, 3 niemieckie dywizje padają. Nasze francuskie wojsko wchodzi coraz głębiej. Druga upada, moi drodzy, Breda. Niemcy nie mają się czym bronić, autentycznie. My musimy zacząć tutaj wjeżdżać na ostro, bo Niemcy nie mają się czym bronić. Coraz więcej amerykańskich wojsk tu dociera. Moja ofensywa ruszyła. Fakt, że manpoweru i equipmenta pewnie stracę 10 milionów, no ale prędzej czy później musimy ich robić, no. Boże, Andrzej, ty leć na północ. Upadek Sewastopola, odbijamy Holandię, okrążamy Holandię. Poradzisz sobie, a tu blitzkrieg, tędy Niemcy wchodzą, okrążają mnie, wjeżdżają do Paryża, jak kapituluję, podbijają Związek Radziecki. Nie, to bym naprawdę wyszedł z tej gry, nie? Alt F4 by poleciał, taki rage quit i płacz by był. Bym tak płakał, żebyście mnie słyszeli w całej Polsce, nie? Taki byłby krzyk. Dobra, ty, przecięliśmy Niemców na pół, bardzo dobrze. Widzę, że tutaj w głąb Niemiec też już jest prowadzona teraz bezproblemowo już ofensywa, moi drodzy. Benz, benz, benz. Tu już nas nic nie zatrzyma. Niemców jest za dużo w Rosji. Jednostki niemieckie w Holandii zostają właśnie zniszczone powoli. Prawdopodobnie nie będą mogły tam dopływać suppliesy. Prawdopodobnie, nie wiem, czy to będzie w 100% pewne. Ofensywa w głąb Niemiec ruszyła. My razem z wojskami amerykańskimi tutaj zrobiliśmy sieczkę. Ty, my to wygrywamy. Widzę, że tutaj Niemcy już zostały rozjechane. Dobra, czas się przeorganizować, żołnierze francuscy. Właśnie przyłączyłem moje trzy potężne armie do głównego frontu. No kurde, wiecie co? Z tego co widzę, odzyskaliśmy od cholery przemysłu. Niby nam tutaj brakuje jakichś rzeczy, ale tak naprawdę nam nic nie brakuje. Jesteśmy na super surplusie. No i czekamy po prostu, aż tutaj się wszystko wyjaśni, bo z tego co widzę, to Holendrzy i reszta tutaj jednostek. Ale Holandia została wyzwolona, tak samo jak i Belgia. Niemcy nawet zrobiły kontrofensywę, wyobrażacie to sobie? Niemcy robią kontrofensywę upadając i wiecie co? Dobrze im to wychodzi. Ty, Maginot, żebyś ty mi się tutaj nie posrał, ty. 4 dywizje do Maginota lecą z Hiszpanii. Trzeba im pomóc po prostu, z tego co widzę. Ty, Ruscy odbijają się? Nie, no nie wierzę, Ruscy się nie odbijają kompletnie. Ty, odbili się w państwach bałtyckich. Tragedia, co ci Ruscy w ogóle, nie? Co ci Ruscy? Ty, bardzo dużo Niemców się cofnęło, albo to są te jednostki z szybkiej rekrutacji, nie? Raczej wątpię, że Niemcy by mi wjechały do Paryża teraz, ale no powiem tak, no dosyć dziwnie to wygląda, jak Niemcy po prostu na 100% attrition zdobywają tereny. Czekamy, aż będzie lato i ruszymy z ofensywą. W zimie sobie po prostu tylko i wyłącznie dobijemy tutaj jednostki tyłowe niemieckie. Konferencja w Bejrucie. Dobrze. Zrobimy taką konferencję, jaką chcieliśmy, nie? Modern Tank Division. Nie no, to są jaja jakieś. Ty, Niemcy mają modern tanki. Ja pierdolę. Przepraszam, że przeklnąłem, ale oni mają 4000 defa i 2000 z tego hard ataku, no. To już nie są nawet żarty. Ja pitole, nie? Dobra, powiem tak, widzę, że... O, Ruscy się odbijają, super. Super, Rosja. Nieważne ile ludzi stracę, nieważne ile equipmentu stracę, ruszam przed siebie. Mam tylko nadzieję, że amerykańskie wojska będą wspomagały armię francuską w tej ofensywie, bo tragedia. O, Niemcy jadą prosto do Paryża, ciekawe. Ciekawe. Ty, Niemcy do Paryża jadą, ale fajnie. Mhm. Nie, no nie wierzę, że to jest jeszcze szansa, żebyśmy to przegrali, nie? Pierdziele, ci Niemcy są nie do zatrzymania, nie? Tymi modern tankami, modern tanków to się nie da zatrzymać, no nie ma opcji. Continue da France. Dobrze, dobrze. Staramy się zająć jak najwięcej terenu pod ofensywę. Zobaczymy, czy to wyjdzie w ogóle. Czy będę miał tyle dywizji, czy mnie będzie na to stać. Tutaj zabezpieczyłem się dywizją z Hiszpanii, nie? Żeby Niemcy mnie tutaj nie przejechały, bez tragedia. Autentycznie. Ty, dobra, puste. Ty, północ jest pusta? Ty, Amerykanie, dawaj. Ty, Boże, żeby Amerykanie do Szczecina wjechał, to się w pale nie mieści. Chyba że Niemcy mi otworzyły drogę po prostu do Berlina, bo nie chcą ruskich u siebie. No. Ale to już by było zbyt chyba takie, wiecie, imersywny mod, nie? Wtedy. O mój Boże. Jezus, jak to wejdzie i 11 dywizji niemieckich pójdzie właśnie do wora. 11 niemieckich dywizji grenadierów właśnie idzie do wora. Ty, Niemcy ruszyły. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Proszę o kontrofensywę. Dobra, jednak nam się uda. Wypychamy Niemców może z Luksemburgu jakoś, jakimś cudem. Andrzej, próbuj, bo masz taką przewagę technologiczną, supportową i tak dalej, że musisz puszować, no. Nie ma opcji, żebyś stał i cały czas czekał. Dobra, jesteśmy dosłownie przed Berlinem. Ty, czekajcie, bo muszę sprawdzić, czy jak wejdę do Berlina, to czy wąsaty wiecie, co sobie zrobi. Czy będzie pyk, pyk, czy raczej nie. White Peace z Finlandią, super. A, bo tu Amerykanie wszystko załatwili, okej. Ty, Niemcy prowadzą tak mocną ofensywę, że są tak prędcy, że tak powiem, że nie mogli nadążyć sami za sobą i wpadli w pułapkę i upadają. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam, nie? Dobra, jestem przed Berlinem, chłopcze. Jakaś spróbujmy jeszcze tu. Nie no, no nasze dywizje są za mocne, no my powinniśmy to miażdżyć dosłownie. Leć na Berlin, Andrzej, ty. Jak ty penetrujesz jego modern tanka, te pantery. Chłopie, o czym my gadamy w ogóle? Panowie, na Berlin, no. Zdobywać Berlin. Jest, Berlin pada. Jeszcze nie cały, bo nie cały, ale pada. Zaraz cała prowincja berlińska będzie upadnięta, nie? Nie no, z tego co widzę, to Berlin upadł. Amerykanie wjechali z nami do Polski praktycznie. My prędzej wyzwolimy Gdańsk i Warszawę niż Ruscy, nie? To jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Wiecie co? Puściłem tutaj plan na Włochy, bo z tego co widzę, to te 14 dywizji będzie wystarczające. Jugosławia się chyba po raz kolejny wyzwoliła. Ja nie wiem, co tu się odpierdziela w tej grze. Sowieci zdobyli Warszawę, odbili. Moje dywizje odbijają Polskę. Plan jest cały czas puszczony agresywny. Ja już nawet nie patrzę na to, chcę, żeby to się po prostu skończyło. Amerykanie wylądowali tutaj, moi drodzy, z Kanadyjczykami na południu Włoch. Rozpoczyna się operacja Kompas pewnie. No cóż, Boże, już myślałem, że się tutaj popłaczę. Włochy kapitulują. Niemcy spuszczają kolejne jednostki z północnego frontu. Francuzi podchodzą pod Gdańsk. Nie wiem, to jest po prostu przepięknie, nie?
Miliony mam equipmentu na minus, lekkiego tego. Mam bardzo dużo fabryk, które mogę zainwestować w equipment i tego nie robiłem. Czekam po prostu na upadek Niemiec. Chcę zobaczyć, czy coś się tutaj stanie, jak upadną Niemcy. Amerykanie już powinni jechać na Wiedeń i resztę prowincji i wbijać się od tyłu, a nie stać i się zastanawiać, czy socjalizm działa. Amerykańskie dywizje z francuskimi wyzwalają Gdańsk. Tylko w Hearts of Iron 4. Moi drodzy, stało się. Wąsaty zrobił, co zrobił. Niestety nie mogę tego pokazać na YouTubie, no ale sami wiecie, co się stało. Powiem tylko tak, że wcześniej był ślub z panią Brown. Panią, hopfu. No i prawdopodobnie Niemcy będą pisować za niedługo, co? Przydałoby się. Jest! O mój Boże, jest! O mój Boże, nareszcie. Wybaczcie za tą konferencję pokojową, ale musicie mnie zrozumieć, mi już mija czwarta godzina przed tym pecetem. Jeszcze ledwo po konferencji mi się komputer... Czekajcie, bo to jest chyba droga pokoju. O właśnie, tutaj nieważne co wybierzesz, nieważne co zrobisz, i tak się robi swój PiS. Już nie chcę tego odpauzowywać i tak dalej. Świetnie, wszyscy zostali powyzwalani, republikajskie, kajskie te. Ty, co jest? Sowieci wypowiadają... Nie no, Sowieci mi wojnę wypowiedzieli w 43. Czaisz to? O Boże, ja już nie mam siły dojść do Moskwy. Dla was to jest tylko 15-20 minut odcinek, a dla mnie to były 3 godziny nagrywania. Dziękuję wam bardzo wszystkim za uwagę. Powiem wam tak, modyfikacja bardzo fajna, bardzo imersywna, no i trzeba się nasiedzieć, żeby coś z niej nagrać. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i co, do następnego epizodu. Elo!